Siemaneczko widzowie, z tej strony Kartonitek i dzisiaj druga część. No, drugi odcinek z serii Spotkałem Herobrine'a, nie wiem jak, to nie są mody. Ostatni film, pod ostatnim filmem w wideo było tyle wyświetleń, nie wiem przez co, ale dziękuję za to. Dziękuję za te wszystkie łapki, tylko wbijmy z 1000 subskrypcji, to jeszcze milej będzie. Herobrine znowu, o, no, Creeper. Ej, co to za mną jest? Ej, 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 widzicie? Herobrine i jakaś dziwna twarz. Ej, widzowie, siemaneczko, zostawcie lajka i suba. Dobra, widzowie. Ja pierdzielę! Ja pierdzielę. Siema Herobrine. Jo! I mam nowe konto, bo mi tam to zbanowali niestety Sweetcata. Sandowic.pl, wbijajcie na kanał sandowic.pl. To jest tam mam odcinki, to jest taki... No, tutaj teraz Kartonitek. My tutaj zobaczyliśmy, że... No. Ej, co to? Ej, co to? Ja wchodzę pod ziemię. Wolę jak Herobrine spotkać pod ziemią, niż jakiegoś takiego dziwnego zombiaka. Widzicie, Sandowic. To jest nowe konto moje. Kupiłem sobie nowe konto, jest tak mi się to mam to from man from the fork. Nie ładuje man from the fork. Zniknął. Ale za to ja się zbagowałem. Co mi jest? Dobra. Ale jak być... Znaczy nie wiem, co to było, ale no, przypomina tak jak z Man from the Forka, to nie jest... Ale buguje mnie. Wychodzę stąd. Ja wychodzę z tych podziemi.
Wbił się jakoś pod ziemię. Co to? Co to? Ej, villagerzy, ratujcie. Płyniemy siną w dal. Idziemy do mojej starej bazy. O, tutaj chyba też coś było. Coś mi się zapaliło. W telefonie oczywiście. Wbijajcie do mnie na TikToka. Ty jesteś super. Muszę jakoś ich okrążyć. Kto napisał na zdrowie w komentarzu, to dziękuję. Właśnie, muszę pilnować czasu. Dobra, dopiero 4 minuty. Spokojnie. Ja pierdzielę, co to? Co to jakiś... Nie wiem. Nie, przepraszam. Moja baza pierwsza. Pierwsza. Ja dzisiaj napiję. Daleko odstawione. Mi się nie wylało na myszkę, bo mam te myszki. A to jest moja stara baza. Pomyślałem, że to jakiś, nie wiem, Herobrine. Myślałem, że to... O Boże, kotki! Się na tym dniu już 117 dzień idzie. Co się stało z tą biedną krówką? Ej. Ej, krówko. Co to jest? I co się z nią stało? To pewnie... Tam tata, jakaś dziwna budowla. Widzowie, jak wiecie, trzeba zbudować nową bazę, by jakiś, nie wiem, Herobrine mnie nie złapał. To... Ej, co to za koło? A! Już mnie uderzyło.
O, o, lagi. Nienawidzę lagów. Na wodzie ewidentnie na takim stawie jestem bezpieczny raczej. Co nie, widzowie? Tak mi się wydaje. Kubny. Jest dungeon. What the hell? Cave spider. Jesteśmy. Nie, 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 nie. Pieprzaj, pieprzaj. Chyba to trzeba zrobić. No. I tam mam takie rzeczy. Mówię. Dobra. Bo chyba raczej mi nie wyjdzie stąd. Więc tutaj robimy bazę. Będę bezpieczniejszy. Bo oni na ten most wejdą, ale nie przejdą. Chyba coś tutaj w wodzie będą. No wiecie, bo ja oglądam sobie tam Dexiego, którego bardzo pozdrawiam. Dexi i Utopik oglądałem. I to jest na jakieś dziwne. Lata. O, o. Widzowie. O, o. O, o. Szybko ja se, chyba szybko se zmienię kontrolsy. Wiecie, Optifine to ten. Szukamy tego. V.
On tu jest. Widzowie, pomóżcie. Ej, ja widzowie, ja się cykam. Bo to jest normalny system Minecraft. Tu Herobrine się pokazał jakieś dziwne moby. Co jest? To jest bardzo zadziwiające. Dobra, w tym miejscu oto kończymy ten film. Dziękuję za obejrzenie. Dajcie łapkę w górę i subika. Widzimy się już jutro w następnym odcinku. Like and subik. Bye bye! Kocham was, widzowie, buziaczki, miłego dnia, miłych wakacji. Pa, pa, ska!